Specjalnie dla Mariolki, która ma Hashimoto i dla Was z problemami z tarczycą stworzyłem plan żywieniowy.
Dużo ludzi takich znanych aktorów nawet choruje na Hashimoto.
A to?
Agata Młynarska, tego Młynarskiego, proszę cię, co zmarł już, proszę cię, co był taki, co śpiewał, głos taki.
Nie będziesz czytała, zabiorę ci.
No spróbuj. Przeczytam, jak nie będzie mnie interesowało, to ci oddam. Piszę se tylko niektóre może przepisy, resztę ci oddam.
Dlaczego sposób odżywiania przy Hashimoto i niedoczynności tarczycy ma kluczowe znaczenie, mama? To to się nauczyć jak Biblii. Pierwsze dwa tygodnie, żeby tarczyca się przystosowała do diety niskowęglowodanowej, masz trzy posiłki dziennie. Później, już po dwóch tygodniach spokojnie przejdziesz na dwa.
A znowu piękna sprawa i wszystko.
No, tylko żeby ci się chciało, nie?
Co?
Zrobić zakupy i ugotować samemu, a nie kupować gotowce.
Nie zakupy, zakupy to ja z chęcią robię, tylko że ja, proszę cię, na przykład za rybami nie przepadam.
No. No bo... Ja, kochana, no omega-3 najlepsze jakość tłuszczy.
Co? No właśnie, ale znaczy ja, ja, ja tak, ja, ja lubię szproty wędzone i makrele.
To nie jest cz- czas na przepadanie. To mogłaś sobie jeść. No i to, o, no, no to widzisz. To masz zamienniki, więc spokojnie możesz sobie zamienniki znaleźć.
Ale tu
No, przepadać to mogłaś jak byłaś dzieckiem za watą cukrową. <laughs> To byś naprawdę odżyła. I lekarz by też odpoczął.
ode mnie. Jakie to ładne. Dostaję to w prezencie?